I wracam z kablem Baseusa. Jak widzicie, obsługuje 2 ampery niby, nie wiem, czy Quick Charge'a też, czy nie. 300 cm. Może być duży opór ze względu na długość kabla. Kabel wygląda na to, że jest bardzo dobrej jakości i ma nylonową otulinę zwiększającą wytrzymałość, braided wire, aluminium alloy, końcówki zarobione niby. Znaczy to są osłonki, no ale to i tak nie ma znaczenia. Tutaj pisze, że 3 metry 2 ampery max. Przy Quick Charge'u, czy tam nawet Power Delivery, to pamiętajcie, że Power Delivery zostało stworzone po to, żeby dostarczyć większą moc do urządzenia, które sobie tą moc potem przerabia na mniejszą, a chodzi tylko o to w tym, żeby nie zwiększając grubości kabli, móc w stanie przesłać więcej przez nie energii. Pamiętajcie, że im mniejszy woltaż na kablu, a im większe natężenie prądu, tym większy opór stawia. Znaczy nawet nie to, przepraszam, natężenie prądu nie ma nic do tego, ale samo to, im mniejszy woltaż przesyłacie przez ten sam kabel, tym większy opór stawia. Więc większa utrata energii między początkiem a końcem kabla. Czyli jeśli na przykład puścicie sobie, przypuśćmy, że ten sam kabel przy 5 V może przesłać 1 amper, to uzyskacie dzięki temu 5 watów, ale jeśli puścicie już przez to takie samo natężenie, ale już 20 V, to już uzyskujecie 20 watów na wyjściu. To zostało stworzone tylko i wyłącznie po to. Quick Charge, Power Delivery i reszta tych rzeczy. To nie jest tak, że dostarczycie do telefonu 15 V i tam nie wiem, 1 amper czy 1,5 i telefon takim natężeniem i woltażem ładuje akumulator. Tam będzie układ, który sobie to przetworzy, bo będzie mógł sobie ze stratami, ale straty muszą być. Ze stratami sobie to na przykład 80% tej mocy będzie mógł sobie zbić do 5 V, czy tam 4,2, tak jak jest, takie jest napięcie akumulatora, ale dzięki temu, że ma więcej mocy na wejściu, może sobie już go zamiast 1 amperem ładować na przykład dwoma, czy tam 2,5 amperami. Wiecie, o co chodzi. Nie mam w sumie czasu, ani siły, ani ochoty tłumaczyć tego bardziej. Postaram się to jeszcze kiedyś wytłumaczyć. Opakowanie, kosz. Co tutaj mamy? Dziękujemy za zakup. Czy to są naklejki? Tak, są naklejki Baseusa. Bardzo miły gest. Podoba mi się.
Warranty card 12 miesięcy, to też nie będzie potrzebne. Plastikowa wytłoczka, tych plastikowych wytłoczek jest ogrom. Moi drodzy, jestem kurczę bardzo miło. Kabel wygląda mega porządnie i coś mi się wydaje, że będzie obsługiwał Quick Charge i Power Delivery. Może nawet o większym natężeniu, chociaż wygląda na cienki, więc tam pewnie żyłka jest mała. No ale dobra, potrzebujecie długiego kabla i macie możliwość kupna takiego kabla w promocji, w okazyjnej cenie, to wydaje mi się, że warto go kupić po prostu, no. Ja kupiłem go, no, żeby nie ściemniać, za dychę, no. Pewnie praktycznie mi się nie przyda, no ale nie przydałby się normalnemu człowiekowi, ale akurat mnie się przyda. Ja i tak używam na co dzień listwy, pamiętacie tej, nie RAV Power, tylko AdPower, tak? AdPower, tak, z Amazona, do której mam kabel, żeby nie skłamać, a nie mogę sobie przypomnieć marki, Ugreen'a podpięty, tak, Ugreen'a, kiedyś zamawiany na AliExpress, bardzo drogi kabel USB-C, ładuje jak złoto. I kurczę, jestem ciekaw, czy rzeczywiście, no, będę musiał kupić konkretniejszy miernik, gdzie będę mógł też podłączać obydwie strony USB-C i nie tylko, no ale do tego, że na przykład nie podepnę tego kabla, bo się nie da. No, dobra. Czekajcie. Ja sobie podepnę ten kabel do ładowarki, którą teraz ładuję tego powerbanka Hoco. Ładowarka jest Quick Charge'a, ale starego od ZTE, mojej Nubii też, więc no dobra. Wygląda na to, że to jest też ten problem, że to się może nie uruchomić, jeśli będzie miało za małe napięcie. I teraz mam problem, bo nie wiem, czy musi być też ładowane urządzenie, żeby zadziałała sterylizacja, czy nie, nie mam pojęcia. Nie wiem, czy mam w Nubii ładowanie bezprzewodowe, ale sobie sprawdzimy. Czekajcie. Kartę sobie muszę odłożyć i etui sobie ściągnę. Działa sterylizacja. I się wyłącza zaraz po tym.
Jak widzicie, świeci się, sterylizuje telefon. <laughs> Ciekawe, no w sumie dobra, zostawimy to. Telefon się nie ładuje, więc nie mam w Nubii ładowania bezprzewodowego, no ale bywa tak. Nie można mieć wszystkiego. Telefon mnie i tak kosztował grosze 2 lata temu, a że mam teraz Axony, będę miał Axona 20, będę miał też Axona 30 Ultra. Doszedłem do wniosku, że Axona 30 się nie opłaca kupować, jest brzydki, mi się nie podoba. I ma też tak samo jak Axon 20 przedni aparat pod ekranem chyba, co jest beznadziejnym posunięciem w moim mniemaniu. Ale będzie tak, chciałem też mieć Axona 11 Pro, ale nie pykło, znaczy Axona 11 5G. Nie kupujcie zwykłej jedenastki z Mediatekiem, nie opłaca się, uwierzcie. Ale będę miał Axona 9 Pro i Axona 10, które Wam w najbliższym czasie pokażę, jak naprawiam. Nagrywam aktualnie rozbitym Axonem 9. Może być tam problem z mikrofonem, chociaż liczę, że nie będzie. Na szczęście ten telefon ma więcej mikrofonów, więc jeśli będziecie się skarżyć na mikrofon, będę znowu nagrywał Nubią. Wybaczcie mi to w ogóle zagranie, no ale wszystko dla Was, a jest kurczę tutaj jeszcze kawał sprzętu. Po prostu samochodowy sprzęt sobie zostawię na osobne nagranie i podzielimy go sobie na zwykłe ładowarki i na transmitery chyba, tak to zrobię, ale to już nie dzisiaj. Pokażę Wam też, gdzie kupić za dosłownie 3 zł etui wodoodporne, nie bezprzewodowe, etui wodoodporne do telefonu. Dosyć fajne, przyda Wam się na plażę, do nurkowania. Ale pamiętajcie, no jak to każde etui może mieć wadę, więc trzeba podejść z dozą takiego bezpieczeństwa do tego i sobie po prostu każde z tych urządzeń sprawdzić przed, znaczy urządzeń, każde z tych etui sprawdzić przed faktycznym użyciem, dwa razy zanurzając w wodzie. Najlepiej na basenie, no ale rozumiem, że nie każdy ma taką możliwość, tak czy owak, no na razie to nic innego nie pozostaje. No cóż, to na razie tyle. Nie wiem, czy tutaj jest coś więcej z informacji na temat sterylizatora. Tutaj nie ma polskiej instrukcji, chyba nie ma, bo to jest akurat niemieckiego rynku. Tak, macie tu Ultraviolet Lamp, Wireless Charging, Rubber Stopper.
No i co no? Podnosicie kopułę, przestaje się ładować, znaczy, Boże, sterylizować urządzenie. Mówię, no na 100% jest to światło, które potrafi poparzyć i uszkodzić nawet wzrok, więc uważajcie, nie odpalajcie tego bez ochronników oczu ani okularów ochronnych UV. Otwartego oczywiście, jeśli macie uszkodzoną klapę. Tam pewnie się też wytwarza ozon. Jak widzicie, to dalej działa. Widzicie? Pewnie nie znajdzie mi, nie złapie mi ostrości, chociaż nie, złapało mi ostrość. Ten telefon znacznie gorzej łapie ostrość, nie mam większej możliwości ustawień tutaj, śledzenia ruchów ciała i tak dalej, no ale... Dobra, ja sobie ten stolik jeszcze muszę trochę pokopać po nogach, bo te nogi chyba lepiej, mniej się gibają, jak są bardziej roztegowane. W sumie bez różnicy. Głupota głupotą, no ale mniejsza o to. Dobra, zapraszam na kolejne nagranie tuż za moment. Trzymajcie się, hej.